Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w Dying Light 2. Dzisiaj chciałabym sobie ogarnąć misję poboczną. A zanim to zrobimy, najpierw rozejrzę się tutaj, ewentualnie co tutaj jeszcze jest do zebrania. Czy jest tu coś ciekawego poza jakimiś tam pseudowartościowymi przedmiotami. Ale nie widzę tutaj też, żeby kurczę miały tu być jakieś ciekawsze rzeczy. Dobra, a jak już mamy te zielone torby, to ja to zbiorę po prostu, zawsze jakiś dodatkowy hajs, jak już tu jesteśmy. Dzisiaj sobie zrobimy to zadanko, że mamy znaleźć Miję, że tak powiem, naszą siostrę. Ale czy to będzie ona, to się okaże. Okej, tutaj mamy to zadanko. Od razu odkryjemy sobie ten znak zapytania. Dobra, którędy się tędy wychodziło tutaj? Którędy się tędy? <laughs> Którędy się stąd wychodziło? Też jednym z takich moich planów jest... Oj kurde, ja się dupnie chwyciłam. Puść się. Moich zamiarowych planów jest to, żeby jakiś punkt GRE jeszcze sobie ogarnąć, bo chciałabym te inhibilatory czy inhibitory znaleźć. Kurczę, nigdy nie pamiętam, jak to się wymawia. Dobra, że niby tu się gdzieś mam przedostać. Ale tutaj... Czy ja tędy przejdę? No przejdę. Mroczny zaułek. O, jeszcze wiatrak. Okej. Że niby tu mam wejść. Dobra. Dobra, czekajcie, bo teraz widzę, że się zejdą jeszcze. Ale raczej nie powinny mnie tu znaleźć. Okej.
Chłop zapomniał wyłączyć latarkę.
Właśnie się zastanawiałam, czy to zombiak, ale nie. Cicho, sza. Ziomku. <gasps> Co się stało? What? Coś się odwaliło. Ale przecież ja miałam życie jeszcze, więc... <laughs> Nie mam pojęcia, co tu się odwaliło. No czekajcie, no przecież życie mam. Więc... No nic. Zdarza się, może weszłam w jakąś minę, wybuchła czy coś. Bo tak trochę ciężko jest mi sobie wyobrazić, co tam się odwaliło. Chyba że nie miałam życia, a nie zauważyłam. No też tak się zdarza. No ale to nic straconego. Zaraz to ogarniemy. Ale ewidentnie się tutaj zrobiło gęściej, że tak powiem. O, kolejny punkt parkuru. To sobie od razu wykorzystajmy. Co my tu możemy mieć? Skok z obrotem. Zryw. A, dobra, to możemy sobie szybciej biegać. Spoko, to mi akurat tam, jak dla mnie to spoczko. O, tu nagle się jakieś ognisko zrobiło.
Zebraliśmy się tutaj, by
Dobra, chodźmy raz jeszcze, bo to aż mnie zaciekawiło. Muszę tu bardziej uważać, widzę. Chyba że oni byli tacy silni.
Słyszycie ten pieprznik?
Czy ktoś chciałby coś jeszcze powiedzieć?
Ktoś sobie robi jaja? To nie jest mój pies.
Fajne te bomby. Nie mogę tu wejść. Dobra. Chciałam zachować trochę czujności. Ze względu na to, że... Ej, nie mam więcej mołotowów? Czekajcie, może są na innym poziomie. Mam jeden taki. Weźmy sobie tutaj te bombu. <laughs> Fajne te bomby są. W takich miejscach to kurde naprawdę czasami chyba muszę przeanalizować swój ekwipunek, bo po co ja mam z nimi się bawić, skoro mogę, widzicie, walnąć sobie, kurczę, jedną bombą i elo po nich wszystkich.
Dobra, zbierzmy tutaj. Co nieco. Kurde, ile tu jest fajnych rzeczy. Pięknie. Tu jeszcze jakaś szafeczka. Serio pusta. Szkoda, że zabijanie tych ziomków nie ma żadnych odznak. Co to było? Bo się teraz wystraszyłam. Coś tutaj było jakiegoś takiego dziwnego. Dobra, ogarniamy dalej. Cóż tu jeszcze jest? Tu mamy śmietniczek. Dobra. Gdzie jest ta Mia? To jest pytanie. Dobra, tu mam wszystko ogarnięte. Tutaj ewidentnie nikogo nie ma. Tędy weszłam. Tu pewnie mogę właśnie iść klasycznie do góry. Już dosyć powtarzalne są te motywy. Trzeba przyznać. Nie będę ukrywać, ale idzie to już spamiętać. Nice! Wow. To było konkretne. Jednak te ulepszenia to jest mała szansa i rzadko się zdarzają takie potężne walnięcia, ale warto. Ewidentnie warto. Dobra. O, Mołotow. No i tak to można. Kurde, to już grzyby na nich urosły. Dobra, zbieramy wsio. Gdzie jest ta nasza pseudosiostra? O, safe. Zobaczmy. Coś tam słyszę. Nie wiem, czy ktoś tu idzie. Czy to jakieś szelesty po prostu. Dobra, hajsy. Okej, dobra, tu jeszcze mamy szafę.
Tu jest jakieś przejście. Nie, tędy weszłam, dobra. Więc tu już mam chyba ogarnięte wszystko. Chodźmy tutaj. Też łatwiej jest się poruszać w momencie, kiedy, jak widzicie, wszystko sobie pozbieram, bo przynajmniej widzę, gdzie coś jeszcze jest do zebrania, więc to jest tak jakby takie ułatwienie przynajmniej gdzie iść. Dobra, tu się trzeba dostać.
Nie dotykaj mnie!
Jesteś ranna? Nie bój się, nic ci nie zrobię. Kim jesteś?
A ty?
Chcę ci pomóc. Przysłał mnie jakiś starzec.
Nie znam cię.
Jestem Aiden.
O czym ty mówisz?
Szybko, uciekaj!
Ale niedaleko jest wiatrak.
Spotkamy się na zewnątrz.
Będę tam czekać.
Sprawdź, co u tej szmaty.
Okej. Ciekawe, czy tu przylezą. Czy jak to się tu potoczy. Bo ja tu na pewno sobie wszystko pozbieram, co mogę ewentualnie. Sporo jakiejś biżuterii, nie biżuterii. I trudną skrzyneczkę jeszcze mamy. Okej. O ty kurcze. O. Czyli gdzieś w tym kierunku. Dobra. Naprawdę tutaj no jest ułatwieniem to, że ten zamek można kręcić tylko w jedną stronę, ale nie zmienia to faktu, że kurczę, czasami są to tak naprawdę minimalne milimetry, że tak rzeknę. Ej, kurde, teraz mnie zabiją. O kurczę, oni są na 5. poziomie, nie? Ja się nie dziwię, że nie mogę ich pokonać. Ja jestem, kurczę, na 4. Dobra. Uff, udało się. Szczególnie, że zostały mi tylko te wstrzyki. Dobra, trzeba się stąd eksmitować. Nie ma co.
Mnie gdzieś do góry kieruje. No, tutaj jeszcze nie byłam. Okej. O, mam nadzieję, że nie wpadnę. Naprawdę sporo skarbów tutaj. I mołotowy. To tym bardziej, czemu by nie. Wezmę sobie tę dzidę. Tu jeszcze patrzę, że mamy ten kosz do przejrzenia. No i wychodzi na to, że trzeba iść tutaj. Jakoś tędy do góry. Czy mi się tu uda wskoczyć jakoś? Jak się tu mam wspiąć? Pytanie za 100 punktów. Dobra, tędy jakoś idzie. Dobra, przeszukanko. Czy stąd będzie wszystko? Jeszcze widzę, że tam można przejść, ale tam tylko mamy stwory. Dobra, czyli co? Ona będzie przy wiatraku, więc... O, tutaj da radę wejść. O, pszczółki. Czy się już tu zregenerowały? Bo tu już byliśmy kiedyś, z tego co kojarzę. Więc nice. Bodajże jeszcze tam odrobinkę dosłownie brakowało, żeby sobie jeszcze bardziej zupgrade'ować to nasze żytko do ulepszania. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Okej. Tu jest wiatrak, tu jest cel. U, No cześć. Tylko nie spadnij. Dlatego... Kurde, jakie one obrażenia zadają. No jakie to jest wkurzające. Pół życia. Jak tak można? Dobra, czy to jest wiatrak, który mamy już ogarnięty? Bo sporo nam się nowych pojawiło. Patrzcie, tego jeszcze nie mamy. Wiatrak orzech. Więc... Fajnie by było. Chociaż nie, coś kojarzę. O Jezu, znowu te takie... Ja pierdzielę, jak ja tego nie lubię. Już poprzednio też miałam takiego, kurde, taki wiatrak był nieprzyjemny, że się tak nawkurzałam, żeby na niego wskoczyć. Ale nie, że był jakiś potężnie trudny do zrobienia, tylko no po prostu był irytujący. Kurde, tyle różnych takich właśnie dźwigni było. No właśnie, kurde, tak samo tutaj. Trzeba zobaczyć, czy nie ma jakiegoś przełącznika na przykład, bo tutaj raz doskoczę, raz nie doskoczę. Dobra, tam jest mój cel, więc chociaż tyle spoko. Ale gdzie i tak nie wrzuci mnie do końca. Dobra, spróbujmy. Okej, trzymam się. Chyba że ja muszę na to wskoczyć. Też jest taka możliwość. Właśnie. Tylko kurde, pamiętam kiedyś mi się udało, ale nie wiem, czy to nie był przypadek po prostu. W sumie już mam nie najgorszą wytrzymałość, więc... Ej, no weź na górę. Kurde, teraz nie wytrzymam. Za późno. Czekajmy, aż on zjedzie. Na dobrą sprawę też mógłby mnie na samą górę wciągnąć. W sumie tak se... Kurde, myślę. No i właśnie to jest to. Wiatraki mnie tak wkurzają. Niektóre. Okej. Tu jest, widzicie, ten drugi. Dobra. O. Okej, udało się od razu. Ale co teraz? A, dobra, jest drabinka. Okej, jesteśmy.
Dobra, mamy i całe miasteczko. Okej. Już tu jestem, ja sobie od razu obczaję, co mają ewentualnie nasi
Mam to, czego chcesz. Szukasz czegoś wyjątkowego?
kupcy.
Posłuży ci.
Te ładunki to mi się mega podobają. Mołotowy też. Wiecie co? Stwierdziłam, że ja to jednak kupię. A wiecie czemu?
Dobry wybór.
Że jak będę w jakiejś skrajnej sytuacji, to przynajmniej będę miała cokolwiek. Dobra, skóra, pióra, ostrze, szmaty, złom, żywica, puszki, przewody. Nic, co by mnie interesowało. Dobra, weź sobie rękawice.
Tego nigdy za wiele.
To też będę musiała zaraz posprzedawać, bo już mi się sporo nazbierało, ale czy ja mam jakieś bronie takie, których... Tu jest jakiś... Dobra.
Chętnie kupuję takie rzeczy. Jesteś tu mile widziany, gościu.
<laughs> To elegancko.
Nie zwracam już na nie uwagi.
Dobra. To porozmawiajmy.
Nic ci nie jest?
Braciszku! Nie znamy się, ale musisz udawać mojego brata.
Udało ci się! Wiedziałem, że się spiszesz, chłopcze! Ani na moment nie zwątpiłem.
Ale
Odwagę odziedziczył po tobie, dziadku. Walczył z porywaczami tak dzielnie, jak ty z pożarami.
40 lat dowodziłem świetną drużyną strażacką. Żaden pożar nam się nie oparł.
Dziadek ma demencję. Wziął cię za swojego wnuka, który zginął kilka lat temu, ale dziadziu nie pamięta.
zawsze byłeś moim bohaterem, dziadku. Wierzyłem, że ty byś nawet piekło zagasił.
A daj spokój, prawdziwy strażak piekła się nie boi. Ale że uratowałeś siostrę, teraz to raczej ty jesteś bohaterem.
Wracajmy, zaparzę ci herbatę.
No, byliśmy niesamowici. To były czasy.
I jakoś mu wytłumaczę, że musiałeś iść. Dziękuję ci. Bardzo.
No i nice. Dobra, tu widzę, że coś nie coś jest w skrzyneczce. No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!